Jak rozpoznać te jedyne malinowe? Po smaku? Zapachu? Rosną w idealnych warunkach przez cały rok. Zapylane przez trzmiele smakują wspaniale. Nawet w zimie. Skąd ja to wiem? Po prostu tu pracuję. Pracuję tu i wiem. Wiem, że dzięki temu te jedyne malinowe nasze pomidory cieszą takim samym smakiem cały rok. Nie tylko moją rodzinę, ale i miliony Polaków. Polskie jedyne malinowe. Zawsze dojrzałe i smaczne. Cały rok dostępne w polskich sklepach.
Moja nowa bryka.
Mamy coś, co szybciej bryka. Smartfon z 5G. Samsung A54 5G.
Chwaliłbym się.
Za połowę ceny.
Brałbym.
Przejdź do Play. Teraz smartfon Samsung Galaxy A54 5G w ofercie z abonamentem do 50% tańszy, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Mogę zdjęcie?
Tylko szybko, zanim właściciel przyjdzie.
Pomiędzy zaraz lunie, a przejdzie bokiem. Pomiędzy głębokim wdechem, a zepsutym wydechem. Pomiędzy tymi, co dbają o zdrowie, a tymi, co słyszą na zdrowie. Pobierz najbardziej przyjazną aplikację pogodową za darmo. Interia Pogoda. Sprawdza się.
Stres? Tak twoje ciało mówi, że potrzebuje wsparcia. Biorytm. Jedyna na rynku ashwagandha o przedłużonym uwalnianiu. Wspiera twój organizm w walce ze stresem nawet przez 8 godzin. Biorytm. Działa w rytmie twojego ciała.
Anyone can be Santa. I fantasized it a lot. With his hat upon my head and his suit of Christmas red, I could be Santa Claus.
Kinley. Należy ci się.
SUV Hyundai pod choinkę z sumą korzyści aż do 22 tysięcy złotych.
Braun prezentuje najmocniejszy generator pary z innowacyjną technologią Power Steam dla profesjonalnych rezultatów. Wyposażony w unikalną technologię FreeGlide 3D przyspieszającą prasowanie. Pierwsze na świecie żelazko z certyfikatem ergonomii, zapewniające maksymalny komfort podczas prasowania.
Nowy CareStyle 7 Pro. Najmocniejszy generator pary. Tylko od Braun.
Kategoria mokry kaszel. Flegamax działa, a w oskrzelach B w zatokach. To szok! W zatokach też! Wydzielina może zalegać w różnych miejscach dróg oddechowych. Flegamax dzięki karbocysteinie upłynnia gęstą wydzielinę i z oskrzeli, i z zatok.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A teraz wygodna forma saszetek. Flegamax Forte wystarczy jedna saszetka na dobę.
Przy pierwszych objawach sięgnij po Aspirin C. Witamina C wzmacnia odporność. Aspirin C. Przeziębienie pod kontrolą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Chipsy jakieś cebulowe, orzeszki, tamten fikuśny napój, banana, tego bardziej dojrzałego, jogurt jakiś może, truskawkowy i te kabanosy.
72 zł.
Kartą zapłacę. Zapomniałem. Sorry. Chipsy jakieś cebulowe.
A kartę pan ma?
Nie mam. Ja płacę blikiem. Zbliżeniowo.
Zrób na święta prezent kasjerowi i zapłać blikiem zbliżeniowo. Bezpiecznie i wszędzie.
Loteria świąteczna Lotto.
Loteria świąteczna Lotto.
Nagrody tuż, tuż.
W Loterii Świątecznej aż milion zakładów Lotto do wygrania.
Wygrałam, ja też i ja też.
wygrałem,
Do wygrania również nagrody pieniężne po 500, 5000, 25 tysięcy i nagroda główna 100 tysięcy złotych.
Do Lotto już rusz.
Fuchs 2 w kinach od 12 stycznia.
25 sekund i po zatkanym nosie nie będzie śladu. Bo Nasivin Classic działa już po 25 sekundach i przyspiesza leczenie kataru o 2 dni. Więc nie przegapisz ani sekundy. Czas stop. Koniec z zatkanym nosem. Niezwykła szybkość. Szybkość Nasivin. Nowość w rodzinie Nasivin. Spray do nosa z naturalnym aloesem o zapachu eukaliptusa. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Gdzie jest najlepsze 5G?
W plusie.
Gdzie jest najszybsze 5G?
W plusie. A gdzie jest 5G o największym zasięgu?
W plusie, w plusie, w plusie!
Najlepszy internet 5G jest w Plusie. Sprawdzony i polecany przez mistrzów. Plus.
Pierwszy zestaw gotowy.
Kto pierwszy, ten lepszy.
Ty też złap pysznego hot doga z aromatyczną kawą w zestawie za jedyne 10 zł z aplikacją Orlen Witaj.
Na program zaprasza sponsor Interia.pl, wydawca serwisu pomponik.pl.
Bardzo dziękuję, że przyjęłaś moje zaproszenie.
Dziękuję. Hej, Czysta prawda.
Co ludzie powiedzą? 5 razy uciekasz przed ołtarza.
Skąd ty to wiesz?
Ten człowiek jest przygotowany. No widzisz, jak to jest czasami, że prowadzący jest